Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury w telefonie Motorola. Na początku musimy uruchomić klawiaturę. Gdy ją uruchomimy, naciskamy w prawym górnym rogu klawiatury na ikonę zębatki. Następnie wybieramy opcję języki, a następnie dodaj klawiaturę. Wybieramy klawiaturę, którą chcemy dodać. Dajemy gotowe i wracamy z powrotem do klawiatury. Teraz za pomocą ikony globusa obok spacji możemy zmieniać języki. Możemy też przytrzymać spację i wybrać z listy wybranych języków. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.